Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. E, mam tutaj aktualnie, o, już nie mam, e, kota. <laughs> Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z filmem. Wiem, że nie mówi się przychodzę, ale tak jakoś się to zakorzeniło na tym YouTubie. E, więc jestem tutaj z filmem, mm, który już dawno powinnam była dla Was nagrać, a mianowicie jest to haul kosmetyczny z Polski. Czyli co kupiłam sobie w Polsce, będąc na ostatnim urlopie, który miał miejsce już kilka tygodni temu w sumie. E, tutaj mam przyszykowaną siatę kosmetyków, które zakupiłam i specjalnie, słuchajcie, nie używałam tych kosmetyków, tylko czekałam z nimi, żeby Wam je pokazać i dopiero później móc zacząć ich używać. Także jestem i zapraszam Was do oglądania, jeżeli jesteście oczywiście ciekawi, co kupiłam. I zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Tak, lecimy z tym filmem. Lecąc nie po kolei, tak jak po prostu... Koty się bawią. Tak jak po prostu mam tutaj rzeczy w tej siatce. Zaczynamy od płynu do higieny intymnej, czyli coś, co pewnie każda kobieta używa. Jest to laktacyd. Ja zazwyczaj używam laktacydu, jakoś tak nigdy mi krzywdy nie zrobił, więc nie przerzucam się na nic innego. Ostatnio kupiłam sobie na spróbowanie onlybio, ale jeszcze go nie używałam, więc jeszcze nie mam żadnej opinii. Tutaj oczywiście tradycyjnie i tak naprawdę obojętnie, która wersja, i tak wszystkie mi się sprawdzają. Także laktacyd to była rzecz numer jeden kupiona w Polsce, która zawsze musi być kupiona. Zawsze kupuję na każdym urlopie w Polsce laktacyd. Następną rzeczą jest pierwsza moja w życiu w ogóle odżywka od anwen. Mm, nigdy jeszcze nie stosowałam a, anwenowych odżywek. Stosowałam tylko proteinową i to u mojej mamy, bo moja mama po prostu ma tę odżywkę i ją sobie tam wypróbowałam. Ale sama jeszcze nigdy nic nie kupiłam i postanowiłam, że pierwszą moją odżywką od anwen będzie emolientowy Irys i jest to wersja do włosów o średniej porowatości. Moje są takie średnie w kierunku do nisko albo nawet i niskie, ale to, co jest do średnio porowatych, to co jest do niskoporowatych, zazwyczaj mi się sprawdza, więc postanowiłam spróbować właśnie z tą odżywką. Ona była kupiona w Hebe, a nie mam już od tego rachunku. Ona była kupiona w Hebe i była wtedy na nie promocja, one były za prawie dwadzieścia złotych, także sobie wypróbuję, zobaczymy, jak się sprawdzi. Mm, tutaj mam dwie odżywki, które kocham, uwielbiam i jest to dla mnie najprostsza forma dbania o równowagę pech w mojej pielęgnacji włosów, czyli odżywki od onlybio, proteinowa i humektantowa. Dwie odżywki, które muszą się zawsze znaleźć w pielęgnacji, jeżeli chcecie dobrze dbać o Wasze włosy i zachować tę równowagę pech, czyli proteiny, emolienty i humektanty. Polecam bardzo, bardzo serdecznie, u mnie sprawdzają się świetnie, nie muszę myśleć, czy dana odżywka jest proteinowa, czy humektantowa, czy taka, czy taka, tylko mam po prostu totalnie Dosłownie takie odżywki. Mm, obie mi się sprawdzają świetnie i już y, jedne opakowania prawie zużyłam, to są już kolejne w zapasie. Następnie delikatny żel do mycia twarzy Soraya i jest to żel, który ja już raz miałam. Kupowałam go wtedy na stronie makeupstore kropka de, mm, więc na pewno w jakimś tam haulu go widzieliście. On był bardzo tani, w Polsce też był tani, jak go kupowałam. E, kupowałam go, słuchajcie, w Kauflandzie za dwa... O Jezu, co chciałam powiedzieć? W euro chciałam powiedzieć, za ile kupiłam na Makeup Store. Kupiłam go za dwanaście złotych? Czy ponad dwanaście złotych? Mm, więc bardzo tani, bardzo wydajny. Uwielbiam go, jest delikatny, uwielbiam go szczególnie na poranne oczyszczanie twarzy. Jest delikatny, przepięknie pachnie. Polecam. A jeżeli chodzi o odżywki onlybio, to słuchajcie, ja trafiłam na promocję, gdzie były one za ponad szesnaście złotych, także już w ogóle super, super, super. Mm. Kolejną rzeczą, którą mam, jest to żel do mycia twarzy od resibo. Nigdy jeszcze tego żelu nie miałam, a słyszałam o nim bardzo dużo pozytywnych recenzji. Wypróbowałam go już w Polsce, słuchajcie, i jest to bardzo gęsty, w sensie taki treściwy żel, którego trochę ciężko zmyć z twarzy. Zobaczymy, jak będzie się dalej sprawdzał. No, na chwilę obecną będzie sobie czekał, no bo zużywam jeszcze mój żel do mycia twarzy z Bandi. Ale byłam bardzo ciekawa, dajcie znać mi oczywiście w komentarzach, jak Wam się sprawdza ta, ta wersja żelu do mycia twarzy z resibo, bo na pewno wiele z Was ją posiada, bo był to swego czasu naprawdę, naprawdę hit w internecie. Następnie tusz do rzęs i kupiłam je dwa, więc okłamałam Was, bo jeden mam już w użytku, także już coś używam z tego haulu. Kupiłam dwa, one były po dwadzieścia coś złotych w Hebe. Były dwie ostatnie sztuki tak w ogóle, a u nas one są, słuchajcie, po dwanaście euro. Także ja kocham ten tusz i jak tylko jest w promocji w Polsce, kiedy akurat jestem na urlopie, to sobie go kupuję, bo ceny za niego tutaj to jest jakaś porażka. Chciałam też, jeżeli już była ta promocja na onlybio, wypróbować sobie szampon do włosów, a miałam już tę wersję, jaka to była? Balansująca. Mm, I słuchajcie, no tak średnio mi się sprawdzał, musiałam go bardzo dużo użyć, bardzo dużo wycisnąć, żeby, żeby w ogóle jakoś czuć, że umyłam nim włosy. Także no średnio. Zobaczymy, jak ta wersja nawilżająca. Oczywiście pamiętajcie, dziewczyny! No krzyczą się, bawią. Oczywiście y, dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli coś z tych kosmetyków macie, coś Wam się sprawdza, coś dla Was jest bublem. Jestem bardzo ciekawa, u mnie te kosmetyki teraz będą czekały w kolejce.
Pomadka. Pomadka nawilżająca z Kneipp i to jest y, wersja, kurczę, ona była z jakimiś jeżynami, coś takiego. No ta z fioletowym wieczkiem, z fioletowym zamknięciem, o, z fioletowym zamknięciem. Bardzo ładnie pachnie, do użytku też jest spoko, bo już jej w Polsce troszeczkę użyłam. Zresztą. Tak, to jest taka pomadka z serii tych bardziej treściwych. Tak bym ją opisała. E, świetna, w Polsce tańsza niż w Niemczech, dlatego sobie zakupiłam, a w ogóle potrzebowałam akurat pomadki, więc kupiłam. E, I ostatnie dwie rzeczy, bo tak naprawdę to już jest koniec mojego haulu kosmetycznego. E, są to dwa lakiery z... Czemu mi mruga to światło? Co się dzieje z tym światłem? Coś mi mruga. Może, no nie wiem. Dobra, trudno, mam nadzieję, że jakoś to przebolejemy. E, troszeczkę też oziębiłam ten kolor, ochłodziłam e, z ringa, bo troszeczkę za ciepły był, właśnie miałam wrażenie. Dobrze, więc mam tutaj dwa lakiery z Semilaka. Jeden to jest lakier, który... Oj, lakier, który jest pięć w jednym, także nie potrzeba ani bazy, tak naprawdę nawet topu nie potrzeba. Jest to wszystko w jednym, można powiedzieć. Kocham te lakiery z Semilaka i postanowiłam zakupić sobie kolejny kolor. Jest to kolor osiemset cztery i on wpada bardziej w beżowy odcień. Nazywa się dokładnie Glitter Soft Beige, tak się nazywa. A drugi jest to Semilac Platinum Light Gold dwieście sześćdziesiąt numerek i jest to czyste złoto, czyste, po prostu czyste brokatowe złoto. I pomyliłabym się, bo zakupiłam jeszcze jeden lakier z Semilaka, który już mogliście zobaczyć też na moich paznokciach. I jest to numer dwieście dziewięćdziesiąt trzy Rose Gold Shimmer. Także te dwa to są takie złotka, którymi mam zamiar właśnie sobie malować jakieś kreseczki, kropeczki, coś tam na paznokciach. No i ten pięć w jednym. Też była wtedy promocja w Rossmannie i słuchajcie, lakiery z Semilaka mi się sprawdzają super i inwestuję sobie w te, które są pięć w jednym, bo to jest duże ułatwienie przy robieniu sobie samemu paznokci. Także mi się wydaje, że to będzie na tyle. Piszcie mi w komentarzach oczywiście, co z tego macie, co Wam się sprawdziło, czy też jesteście fanami tych kosmetyków, które Wam tutaj pokazałam. Moja siata jest już pusta, już nic w niej nie ma. Szybki haul, ale myślę, że dość treściwy. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że możecie mnie spotkać również na drugim kanale, gdzie robię dla Was A S M R. Nazywa się A S M R Marta w Niemczech. Na Instagramie Marta w Niemczech i na TikToku na moich dwóch kontach Marta w Niemczech i Marta w Niemczech dwa. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Buziaki. Pa!